Mogę podać od razu.
Ale jest chyba takie coś w planie,
Siema, Jachu.
Siema, siema.
Gdzie mi tu nagrywasz?
Co, które 17?
22. O 5 za dużo.
Co ty gadasz?
Naprawdę. Sopotowi energetyków nie chcą w sklepach sprzedawać.
No niestety. Są dowody.
Ej, przygotowuję się do, wiesz, występu. Jasiu, przyjmujesz?
Za niedługo olimpiada. Tego zawodnika nie trzeba przedstawiać. Będzie on faworytem.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Kongratulacje.
Wracasz, Kolba, powoli na boisko po kontuzji. Powiedz, jak się czujesz, wracając na murawę?
Przede wszystkim myślę, że pojawił się uśmiech na twarzy, bo jednak ta cała praca, która została wykonana wcześniej, była potrzebna, ale była dość nużąca, dość mało przyjemna. Teraz już wchodzę, już od 2 tygodni jestem w treningu indywidualnym z piłką. Dzisiaj rozpocząłem już treningi, niektóre ćwiczenia z drużyną i to na pewno cieszy i daje takiego pozytywnego kopa do dalszej pracy.
A powiedz właśnie, jak wygląda teraz ta twoja obecna praca? Powiedziałeś, że wróciłeś do zajęć z zespołem i jak wygląda teraz twój normalny trening?
Mój normalny trening wygląda podobnie do zespołu, jednak muszę omijać jeszcze pewne sprawy związane ze sprintami, z takimi maksymalnymi przebieżkami, tego typu rzeczami. Tych jeszcze muszę omijać. Oczywiście, jak zdążyłeś zauważyć, tutaj gry w kontakcie, na to jeszcze Muszę jeszcze chwilę poczekać, ale mam nadzieję, że krótszą chwilę niż dłuższą.
How do you feel after your first training day in Warta Poznań?
Yeah, it was nice feeling, nice to meet the guys. It was a good session. We make some games, some positional game also. And in the morning was gym, so it was okay. It was nice to meet the guys. I was curious to meet them, and everything was okay. I like it.
What do you think about sport facilities in Grodzisk Wielkopolski?
Yeah, the training fields are really nice. Also, the hotel is really good. And yeah, it's nice to play again on grass. So I like it.
I saw you spent a lot of time with Adam Zrelak, but you must have a lot of common subject.
Yeah, he's a funny guy. He welcomed me very well. So yeah, we talk about everything, about football, about his career, about my career, about Poznan, about everything. So yeah, it was nice to meet him.